Tutaj znowu Kasia i Radek z Centrum Nauki Kopernik i wracamy dzisiaj do Was z naszą serią doświadczeń o świetle.
W ostatnim filmiku mówiliśmy o tym spektrum światła, czyli tej tęczy, która zawiera w sobie te wszystkie kolory, które po zmieszaniu dają światło białe. A dzisiaj chcielibyśmy się skupić co poza tym wszystkim, bo jak sobie spojrzymy na taką tęczę, no to ona po swoich dwóch końcach, zaraz za czerwonym i zaraz za fioletowym ma coś jeszcze. Za czerwonym jest podczerwień, a za fioletem ultrafiolet.
Zwane inaczej nadfioletem.
No i widzicie, niektórzy powiedzieliby, że ten nadfiolet, ten ultrafiolet, jak i ta podczerwień to już nie jest światło, to jest po prostu promieniowanie elektromagnetyczne, które podobne jest do czego.
Podobne jest na przykład do mikrofal albo do promieniowania rentgenowskiego czy do fal radiowych.
Ale przez to, że jest blisko światła białego, no to też chcemy o nim powiedzieć. Podczerwień, no bardzo często wykorzystywana w pilotach do telewizora czy innych podobnych.
Jest mało spektakularna.
No bo Kasia jej nie widzi, bo zobaczmy, widzisz?
Nie.
No ale może wy widzicie, nie wiem, zobaczcie. A nawet powinniście widzieć na nagraniu. Spróbujcie ze swoimi pilotami i
I telefonami.
tak, zobaczcie, co się dzieje. Jednak dużo bardziej spektakularny jest ultrafiolet.
Ultrafiolet, który może być naszym sprzymierzeńcem, ale też czasem trochę nam szkodzi, bo może wywoływać chociażby nowotwory skóry czy poparzenia słoneczne. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby pamiętać o filtrze przeciwsłonecznym. Ale może być też użyteczny, bo na przykład takie promieniowanie UVC jest wykorzystywane chociażby w szpitalach do dezynfekcji powierzchni.
Tak, jest włączany przed jakimiś operacjami, ponieważ skutecznie zabija drobnoustroje, jeżeli jest odpowiednio mocno, odpowiednio silna, a jeżeli dobierzemy lampę, tak jak tutaj, zwykłą, taką sceniczną, estradową i będzie ona na tyle lekka, że ten ultrafiolet nie jest szkodliwy, ale na tyle skuteczny, że jest widoczny, no to może pokazać nam dużo fajnych efektów.
Do takich lamp też często dodaje się diody, które świecą trochę na niebiesko, trochę na fioletowo, żebyśmy widzieli, kiedy taka lampa pracuje i nie narażali się na to promieniowanie bez potrzeby.
No bo też nie wyobrażam sobie sytuacji, w której trwa operacja, a ktoś zapomniał przed wejściem wyłączyć taką lampę bakteriobójczą i po całej operacji chirurg i anestezjolog wychodzą cali opaleni. W takim najlepszym wypadku, bo w najgorszym to może się skończyć problemami skórnymi.
A może Wy macie jakieś inne pomysły, do czego można wykorzystać promieniowanie ultrafioletowe? Piszcie koniecznie w komentarzach.
I teraz chcielibyśmy na przykład Wam pokazać, do czego takie światło ultrafioletowe jest zdolne, ponieważ są substancje, które pod wpływem działania światła ultrafioletowego zaczynają zachowywać się zupełnie inaczej. Mamy ze sobą rodaminę
Fluorescyjne.
i rodaminę jeszcze innego rodzaju. Zwróćcie uwagę, jakie te substancje mają kolory w świetle takim białym.
A my teraz zgasimy światło, zbliżymy Was trochę do siebie, żebyście mogli zobaczyć lepiej.
Dokładnie. No i zwróćcie uwagę, że teraz na przykład Kasia umieszcza rodaminę 6G i ona świeci takim bardzo, bardzo jaskrawym zielonym kolorem. Fluorescyjna jest na tyle jaskrawa, że ona teraz nawet w pokoju nam robi całkiem jasno. A rodamina 3B również wyróżnia się kolorem w przypadku tego światła ultrafioletowego. I jak sami widzicie, w świetle ultrafioletowym niektóre z tych substancji zachowują się w dość specyficzny sposób.
Potrafią zmienić kolor i przede wszystkim właśnie zaczynają świecić.
Jednak gdzie one w ogóle są wykorzystywane, takie substancje? No bo to nie jest normalna substancja, którą możemy znaleźć w kuchni.
Bardzo często spotykamy je w laboratoriach, to są barwniki albo wskaźniki. Czasem można je spotkać też w przedmiotach, które znajdujemy w domu czy w takim użytkowaniu codziennym, ale są też takie bardziej bliskie nam substancje, które mogą się w ciekawy sposób zachowywać w ultrafiolecie.
Tak. I tu mamy dla Was zagadkę, ponieważ wzięliśmy ze sobą dwie takie substancje. Kasia weźmie tę przezroczystą, ja wezmę tę drugą. No i jedna z nich do znalezienia w kuchni robi co?
Ta, którą trzymasz, to jest ulubiona, jedna z często wykorzystywanych substancji w kuchni włoskiej czy w greckiej, hiszpańskiej. No i tak, taka typowo kuchenna sprawa.
A Kasia z kolei ma napój przezroczysty, gazowany, o bardzo charakterystycznym smaku, którego nie da się z niczym innym pomylić.
Za chwilę pokażemy Wam je, jak zachowują się w ultrafiolecie, a może macie pomysł właśnie, co to za substancje i dlaczego zachowują się właśnie w ten sposób.
Zanim jednak zbliżymy doświadczenie do Was, chcemy Wam pokazać jeszcze jedno doświadczenie, które można zrobić, no właśnie.
Z czymś bardzo prostym będą nam potrzebne zwykłe zakreślacze do notatek, takie w kolorach, mówi się fluo. Takie zakreślacze bardzo łatwo zazwyczaj można otworzyć tą końcówkę z tyłu, da się wyjąć i w środku mamy wkład. A co z tym dalej zrobić, to pokażemy Wam już po zbliżeniu.
I co ciekawe, najczęściej w takich właśnie zakreślaczach wykorzystywane są te substancje, o których wcześniej mówiliśmy. Rodamina fluorescyjna, one są dodawane, dzięki czemu ten zakreślacz ma taki jaskrawy, wyrazisty kolor. A jak się zachowuje w ciemności i w ultrafiolecie?
No to zapraszamy bliżej i zaraz zobaczymy.
I teraz zwróćcie uwagę, że ten przezroczysty napój o charakterystycznym smaku, no w ultrafiolecie zaczyna świecić. Wcześniej był przezroczysty, teraz jest niebieski.
Ten kuchenny dodatek wygląda w ten sposób, lekko czerwony.
A podpowiedzią może być to, że unosi się na powierzchni.
Na powierzchni wody, to ważne.
A, nie chciałem mówić, że woda, ale już Kasia Wam podpowiedziała. No a te zakreślacze, o których tyle mówiliśmy.
Pierwsza sprawa, będziemy potrzebowali dołożyć szklankę z wodą.
Kolejna sprawa, dodać któregoś z nich.
Dodać któryś z wkładów z zakreślaczy. Trzeba je po prostu mocno ścisnąć w palcach, aż wypłynie kropla płynu.
Możemy też je pomieszać ze sobą. I musicie przyznać, że jest to dosyć widowiskowe doświadczenie, ponieważ takich widoków na co dzień nie uświadczamy.
Mi osobiście bardzo się podoba.
Na sam koniec możemy to wszystko wymieszać. I jak widzicie, w świetle ultrafioletowym nawet substancje znalezione w naszych domach potrafią zachowywać się w bardzo interesujący sposób.
My zdecydowaliśmy się pokazać Wam tylko trzy takie substancje, ale myślę, że w każdym domu znajdziecie ich więcej i znajdziecie inne.
I teraz pauza. Najważniejsza rzecz. Bardzo często na rzeczy, które świecą w ciemności, mówimy, że fluoryzują, że coś jest fluorescencyjne. No i to jest bardzo częsty błąd.
Bo faktycznie tutaj mamy do czynienia z fluorescencją, ale jest drugie bardzo podobne zjawisko, które nazywamy fosforescencją.
Jak odróżnić jedno od drugiego? W przypadku fluorescencji, kiedy przestanę używać tego światła ultrafioletowego, no, przestaje świecić. W przypadku fosforescencji, kiedy naświetlę coś bardzo mocno, to świeci cały czas. I to świecenie może trwać przez kilka godzin nawet. Fosforescencja jest bardzo często wykorzystywana w zabawkach dla dzieci albo w tych takich, wiecie, do przyklejania,
Takie świecące gwiazdki na suficie w dziecięcych pokojach.
czy w zegarkach, żebyśmy widzieli wskazówki po zmroku. Fluorescencja jest natychmiastowym zaprzestaniem działania, kiedy przestanie działać światło wysokiej energii, takie jak UV.
No to co? Mamy teraz zadanie dla Was. Zabawcie się trochę w detektywów. Myślę, że w dużej części domów można znaleźć lampę ultrafioletową, taką zwykłą do utwardzania lakierów hybrydowych.
Ja taką mam, korzystam i ona świetnie nada się do tego, żeby właśnie zabawić się w takiego detektywa. Zgaście światła, zapalcie taką lampę i poszukajcie przedmiotów, które świeciłyby w ultrafiolecie.
Co ciekawe, rozejrzyjcie się także na przykład po ścianach. Bardzo łatwo da się znaleźć ślady malowania wałkiem albo nierówne pociągnięcia farbą na ścianie, ponieważ no, farba ma różną grubość i będzie inaczej się zachowywać w świetle ultrafioletowym.
Czekamy na zdjęcia Waszych dochodzeń, Waszych ciekawych odkryć w komentarzach. No i co?
To do zobaczenia w następnym filmiku.
Cześć!
Cześć!